Dzień dobry. <laughs> Cześć, kochana. Jak się spało? Przyszłaś do mnie w nocy?
Tak.
Idziemy zobaczyć, czy dziewczyny jeszcze śpią. Łucja dzisiaj przyszła do mnie w nocy, a dziewczynki jeszcze śpią. Anielcia sobie śpi i Klarunia. Dzień dobry. Jak się spało, Klaruniu?
Dobrze. Już jeden jest gotowe, ale zobacz, ile pierogów znalazłam.
Wow!
Całą miskę.
To ja już do ciebie schodzę na to jedzonko pyszne. A tu chyba ktoś się obudził. Dzień dobry!
Aniela.
Dziewczyny od rana działają. Już nakrywają stół. A my, Klaruniu, schodzimy z łóżka. Czytamy książeczkę o króliczku, tak? O zajączku wielkanocnym. W norce pod drzewem zajączek mały, kica za mamą przez dzionek cały.
Kurczaczek.
Teraz o wielkanocnym kurczaczku. Gospodyni do kurnika pospieszyła wcześnie rano zebrać jajka do koszyka. Jeszcze chwila i Wielkanoc. I pora na śniadanie. A tak przy okazji, bo pytacie o tą zastawę, proszę, częstujcie się. To jest chyba jedno z najczęściej zadawanych mi pytań, jeśli chodzi o kategorię pozadziecięcą i dziś Wam na to odpowiem. To jest ceramika Bolesławiec, a dokładnie wzór DPLC. Jak widzicie, ja mam z tego wzoru większość naczyń. Tu mam zastawę obiadową, talerze, miseczki. Mam też kubeczki, a właściwie mamy, <laughs> bo to jest wszystko przecież rodzinne. I tu są różne jeszcze inne naczynia, dzbanki, jajeczniki, cukierniczka, pucharki. Tu są naczynia żaroodporne, różne półmiski. I większość tych naczyń my dostaliśmy z okazji ślubu, czyli 7 lat temu. Tu jeszcze mam sztućce, nożyk do masła i widelczyk. I tu jeszcze mamy taki piękny, pamiątkowy wazon z okazji ślubu i wazę do zupy. A jeśli chodzi o to, gdzie można znaleźć tą ceramikę, to ja większość naczyń kupiłam po prostu przez internet. Wpiszcie sobie w Google ceramika Bolesławiec, wzór DPLC i wam wyskoczy. Wiem, że nawet na Allegro kiedyś było. Chociaż wydaje mi się, że kiedyś było tych naczyń więcej dostępnych. Ostatnio szukałam miseczek, no i było mi ciężko je znaleźć. Dzisiaj dziewczyny jadły śniadanie w piżamach.
Dziewczynki, pora się ubrać teraz.
Klali, Anieli i Łusi.
Dziewczyny już w większej mierze ubierają się same, już są dość mocno samodzielne. Jeszcze czasami jest potrzebna im moja pomoc, bo a to rajstopki się gdzieś tam jakoś skręcą, a to właśnie mają jakiś problem z wkasaniem się, ale ogólnie już ubierają się, tak jak mówiłam, w większej mierze same. Tak w ogóle zawiesiłam się na tym słowie wkasać się, bo od razu mi się przypomniało, że nie wszędzie takie określenie funkcjonuje. U mnie na przykład w stronach rodzinnych właśnie tak się mówiło na czynność włożenia bluzki w spódnicę czy spodnie, ale jak przyszłam tu na studia na Pomorze, to co niektórzy byli mocno zdziwieni tym określeniem, bo słyszeli go ode mnie po raz pierwszy. Także dajcie znać w komentarzach, w karcie społeczności, czy wy to określenie znacie, czy też używacie, czy jest to dla was nowość.
Chcecie jabłuszka?
Jeśli oglądaliście nasze dwa ostatnie vlogi, to wiecie, że upłynęły nam one pod hasłem choroby. Dzisiejszy vlog to już można by było go nazwać zdrowieniem, ale jeszcze musimy dokończyć kurację, także dziewczyny jeszcze dziś i jutro będą się inhalować. A jeśli chcielibyście więcej dowiedzieć się o tym inhalatorze foczce, bo wiem, że temat inhalatorów często mocno interesuje, zwłaszcza młode mamy, to w poprzednim vlogu opowiadałam o swoich doświadczeniach z tym i jeszcze z innym inhalatorem, także zapraszam do obejrzenia poprzedniego filmu. Podlinkuję Wam go tu na górze. Klarunia się inhaluje, a Łucja w tym czasie rysuje, tak? Co ty rysujesz, Łusieńko?
Kwiatki.
Kwiatki. Łucja, rysowanie to chyba jest twoje ulubione zajęcie, prawda?
Tak. Tak.
A rzeżuszka jak nam wyrosła. Do Wielkanocy jeszcze kilka dni. A ona już jest taka wysoka. A ja zabieram się teraz za przygotowanie obiadu. Przez noc gotował nam się tu w Kenwoodzie bulion. I teraz będę robiła na jego bazie zupę ogórkową. Przy okazji tego mojego dzisiejszego gotowania chciałabym Wam troszkę więcej opowiedzieć i pokazać ten sprzęt, ale tego materiału nie zobaczycie tu w tym vlogu, tylko zrobię z niego osobny film, który w tej chwili właśnie pojawi się na naszym kanale. Podlinkuję Wam go też tu na górze. Teraz chcę Wam tylko powiedzieć, że jest to robot Cook Easy Plus marki Kenwood i my mamy na ten sprzęt zniżkę. Także jeśli jesteście zainteresowani, to obejrzyjcie nasz film poświęcony temu sprzętowi, a już więcej informacji znajdziecie w tym konkretnym filmie dedykowanym Kenwoodowi. Teraz pora ogarnąć troszkę podłogę. Klarunia się bierze za porządki. Klarcia, mówię Wam, to jest dzielna dziewczyna, ona super sprząta. Mam prawdziwe pomocnice już teraz w domu. I zaraz będziemy siadać do obiadu.
Dziewczynki, obiad.
Gotowa starsza siostra, a dziecko mama będzie miała w brzuszku dziecko. Dopiero dziecko nie będzie motyka.
A co ty rysujesz?
Dziecko motyl jest w brzuszku, bo dopiero nie urosło.
Dziecko motyl w brzuszku mamy. No dobrze. A Łusia co rysuje?
Elsa.
To jest Elza.
Tak.
Mhm, śliczna. A Klarunia też rysuje motylki, tak?
Dużo będzie dużo.
A spójrzcie tutaj, ile jest rysunków. To wszystko dziewczyny narysowały dzisiaj i one wszystkie swoje <laughs> prace zawsze odkładają na nasz stół. I tak wygląda stół po jednym dniu rysowania. A żeby było ciekawiej, to jeszcze tu na kanapie są rysunki. Tu są chyba prace Anielki, bo widzę motylki. Tak mi się wydaje, że to są jej. A tu są kwiatki Łucji. Spójrzcie, ile ona tego namachała.
Już ci pójdę po
Także tworzą tego na potęgę. A my teraz z dziewczynami gotujemy jajka. I za chwilę co będziemy robiły, dziewczynki?
Pisanki.
Pisanki. Kupiłam barwniki, których jestem bardzo ciekawa. Anielko, pokażesz przód? O, takie barwniki w kropelkach. Jestem, powiem Wam, bardzo ciekawa, bo oprócz tego, że... Anielko, przejdziesz, bo tatuś coś chce tam sięgnąć. Oprócz tego, że będziemy tutaj zachowywać tradycję malowania jaj, dziewczyny oczywiście będą miały atrakcję, to też będzie element edukacyjny, bo w zależności jak się zmiesza te kropelki, ile się ich zmiesza i jaki kolor się zmiesza, taki się uzyskuje kolejny kolor. Także będzie fajna zabawa za chwilę. Dziewczynki już są gotowe, zasiadły wszystkie, każda ma już wybrany barwnik. Jakie kolory sobie wybrałyście?
Tak. Blue. Blue.
Mamy różowy, niebieski i żółty.
Żółty.
I teraz uwaga, będziemy je wlewać do waszych kubeczków. Delikatnie przechylaj i liczymy kropelki.
Ile?
14. Będziemy liczyć głośno, dobrze?
Tyle 14.
Do 14 i jeszcze 10. Tyle i jeszcze 10.
Ile? Tyle? To tyle, tyle dziasia.
Tak.
Pisamy?
Tak, wymieszaj.
Mama, teraz ja.
I teraz będzie Klara. Uwaga.
Nie chciała.
Wow, spójrzcie na moje. Spójrzcie na moje jajko.
Tak, uważajcie i tylko palcem nie dotknijcie.
Ale patrz. Jak wylewało się mi to.
To nic.
Oj, spójrzcie. A patrzcie na mój brud. Ja mam lód.
Łusia, dolej jeszcze 4 kropelki żółtego. 2, 3, 4. Teraz będziemy trzymać jajeczka w barwnikach trochę dłużej, żeby były jeszcze ciemniejsze kolory.
Tu?
Tak, i kładziemy obok swojego jajka, tak żeby się nie dotknęły.
I tu
Dziewczynki, teraz posłuchajcie. Chcemy zrobić kolor pomarańczowy. Z jakich kolorów zrobimy pomarańczowy?
Chcę żółtego,
Tak, żółty. Jaki dodamy jeszcze?
lód.
I różowy, bardzo dobrze.
Żółty.
1, 2, 3, 3, jeszcze jedna. Anielko, z twojego kolorku chcemy zrobić taki kolor morski. To jaki kolor powinniśmy dodać?
Yellow.
Dobrze. Teraz, Klaruniu, chcemy zrobić kolor jasnofioletowy.
Niebieski.
Dobrze, Klarciu, trzeba dodać niebieski do różowego.
Pinkowe.
O, wyszło naprawdę takie trochę za czerwone.
Miało być jakie?
Pomarańczowe miało być.
To. Bo ja mam morskie.
Anielki ładnie wyszło.
Fioletowe!
Jest kolor taki morski.
No, fioletowe.
Fioletowy.
Mama, tu pomarańczowy. A to...
Łusieńko, wiesz co? Spróbujemy jeszcze pokombinować, żeby wyszedł kolor pomarańczowy. Dodamy więcej żółtego, dobra? Sprawdzamy, czy wyszło pomarańczowe. Udało się, brawo! Dziewczynki, teraz taka zagadka. Chcemy zrobić z anielki niebieskiego barwnika kolor zielony. Jakiego kolorku musimy dodać?
Żółty!
Dobrze.
Tylko sobie dokładnie wziąć, dobra.
Jajka już mamy pomalowane. Teraz dziewczynki zabrały się za malowanie pisanek. A my będziemy się już z wami żegnać, bo już jest późna godzina. I dziewczynki, czego my pożyczymy naszym widzom?
Wesołych świąt, mokrego dyngusa, dużo buziaków i szczęścia. I zdrowia.
I zdrowia!
Zobacz teraz.
Pokaż, Anielciu. Potłukło się twoje jajeczko.
Och jejku.
A się zrobiło.
Szybko chustkę daj.
Zbiło się jajo.
Aniel, ci spadło jajko i się potłukło.
I zbiło. Było takie piękne.
Mieliśmy małą awarię, ale sytuacja już opanowana, także żegnamy się z wami. Do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa, pa!
Pa, pa. Pa, pa.